Piwo to moje paliwo! Okej.
Dzień dobry, na kanale Piwo to moje paliwo, Rycho, po prostu Rycho.
I po prostu jajo.
Conan, proszę pana.
Barbarzyńca czy niszczyciel?
Z Cymerii.
A ten?
Z Cymerii.
No to czyli ten sam.
Wielki, wielki wojownik, kojarzony najlepiej z, z, tak, z bardzo dobrym filmem.
Z Arnoldem Schwarzeneggerem, z jego rolą sławetną. Zaraz po tym, jak został Mister Uniwersum, to go wzięli do tego filmu i, i wpasował się idealnie, tak.
I wpasował się idealnie. Wszyscy kojarzą Conan jak wygląda, no jak Arnold z długimi włosami.
Dokładnie, jak Arnold. Zgadza się, tak.
Dokładnie.
Książkę napisał pan Robert Howard.
Postać stworzona. Tak, nie tylko, bo potem jeszcze kilkunastu pisarzy kontynuowało tą historię.
Tak jest.
I ja tu znalazłem cytacik, który będzie jak znalazł do dzisiejszego odcinka, proszę pana.
Jak to przystało na barbarzyńcę.
Ja. E, zapomnij o Conanie, powiedział brutalnie. Olmek jest panem Ksuotlu. Ksoatlak nie istnieje, koniec z walką. Resztę żywota na piciu piwa spędzimy i na miłości. Pierwej się napijmy.
No cóż, tak, wyjął nam to z ustów.
Jest to cytat <laughs> z drogi do tronu Roberta Howarda.
Tak jest.
Conan. Double I P A z browaru Funky Fluid.
Tak naprawdę to Neipa.
Double N I P A, tak, o, oczywiście, tak, oczywiście.
Tak.
New England, siedem osiem alkoholu, B L G osiemnaście i tutaj jest podany, Funky Fluid podaje, hop rate siedemnaście i pół gramów na litr.
Tak, oni podają ile. Tak jest.
No i cóż mamy tu w składzie? No w składzie mamy to, co powinniśmy mieć, czyli słód jęczmienny, słód pszeniczny, płatki pszenne, płatki owsiane, chmiele, Eldorado, Citra, Amarillo, Mosaic, Chinook, nie, nie żałowali i drożdże, właśnie te drożdże, Vermont Ale i Conan.
I Conan.
Conan, <laughs> właśnie, drożdże Conan. No cóż, spróbujemy tego piwka.
Próbujemy natychmiast, bo zaraz nam tutaj napadnie deszcz i zaleje nam sprzęty i księgi.
Napadnie nas deszcz i inne sytuacje.
Tak, więc polewamy natychmiastowo.
Polewamy, zobaczymy, co tu dzieje się w tym piwie, które powinno być tak mocne.
No jest piękne, no, no, no.
O, ale pięknie wygląda. Oj, tu się tak...
Z piwo piw, no.
Pianka taka raczej średnio, średnio pęcherzykowa, średnio pęcherzykowa.
Jak przystało na niszczyciela. Tak, to jest, no taka, ale wzorowa.
Kolor nejpy, taki New England, soczkowy kolorek taki.
Tak. Dokładnie tak.
O, bardzo ładny. Pianka się taka bardzo też ładna zrobiła. Kolorek jak widać, widać. Buteleczka też jest bardzo ładna. Wszystko jest tu jest ładne. O, nawet kapselek jest taki, taki kolorowy sobie kapselek.
Piękny. Kapsel też jest kolorowy. Jak my.
Różowy. Ja nie wiem, dlaczego nie różowy robię kapselek.
No bo różowy to ładny kolor jest po prostu.
Ja tam nie lubię. No dobra.
Nie? Mi się bardzo podoba.
<laughs> Spróbujmy, co tu dzieje się najpierw. No, no pachnie chmielem. Proszę pana, to jest chmielowe piwko jak najbardziej.
Chmielem i po prostu sokiem owocowym, którego tu nie ma.
Sokiem owocowym, takie cytrus... No nie, ma i bardzo dobrze.
I całe szczęście.
Całe szczęście.
No i tak właśnie się robi piwo. Dobre piwo. E, bo tym bardziej e, N I P A, czyli e, New Englanda.
Dużo nie trzeba.
Tak, tak.
Conan nie miał ubrania, tylko przepaskę i miecz i było dobrze.
Dokładnie. Kawałek skóry, jakiegoś futerka tam z królika czy z innego zwierza.
Tak. Dokładnie.
I, i też działał.
I też działał.
Dobrze działał. Dobrze działał, miał miecz prawie większy od niego i go, potrafił nim różne dziwne, <laughs> dziwne rzeczy robić, nawet jedną ręką.
Bardzo dobrze. Nawet jedną ręką.
Tak samo my jedną ręką podniesiemy te e, szacowne szkło z tym e, eleganckim piwem, które pięknie pachnie.
Tak. Y, tak. Mm.
I powiem wam szczerze, że pięknie smakuje, bo to nie pierwsza sztuka jest.
Bardzo dobre. Bardzo dobre, goryczkowe, proszę pana.
Być może tam, dzięki temu, że to jest double, że ta podwójna, to podwójne uderzenie mogło, mogło sprawić, że te, ta, ta słodyczkowość gdzieś tam się troszkę ukryła pod chmielkiem.
Może, może. Jest fajnie owocowo.
Na pewno jest, nie jest tak klasycznie słodkie, jak, jak, jak mają, jak ma ten styl.
Tak, często najpy są bardziej słodkie niż gorzkie i to jest ich wadą moim zdaniem.
Jak, tak.
Powinno to być,
Tak, jeśli jest za dużo tej słodyczy, to wtedy jest niefajnie.
jak to jest zrównoważone,
Jak jest zrównoważone, to jest idealnie, ale jak jest tak jak tutaj, że goryczka nawet wygrywa, no to kurczę, bardzo sympatycznie.
bardzo sympatycznie. Bardzo sympatycznie, piwo warte powtórki, warte wypicia.
No.
Mimo że tych chmieli tak tu nawrzucano, ono nie gryzie.
Nie, nie, absolutnie.
Często te piwa chmielowe są takie gryzące, tutaj nic takiego się nie dzieje.
E, browar warty uwagi, piwo e, na pewno bardzo e, pijalne.
Tak.
Bardzo pijalne.
Te siedem i osiem alkoholu, które tu mówiliśmy, kompletnie nie czuć, tutaj jakby było cztery procent alkoholu.
Nic, dokładnie, dokładnie tak.
Także yy, polec jak najbardziej.
Polecamy jak najbardziej.
Fajnie się nazywa, fajnie smakuje, fajnie wygląda, wszystko jest dobrze, wszystko jest dobrze.
Wszystko jest fajne, tak jest.
Funky Fluid na zdrowie i w związku z tym, że zaczyna coś cieknąć z nieba, to przejdziemy do poezji piwnej.
Pozdrawiamy, na zdrowie. Coraz gęściej i częściej uciekamy. Tak jest.
Conan z Cymerii nie jadł mizerii. Pił wino czerwone i piwo nachmielone. Wyrósł na tym jak na drożdżach, drożdżach Conan nomen omen. Taki z niego jest fenomen.
Fenomen.
Trzymajcie się kufli, kadzi i butli. Do zobaczenia.
Pozdrawiam, cześć.